Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, tak pada, tak pada, że normalnie oberwanie chmury i zaczyna coś grzmieć. Jest godzina po 6, także jestem ciekawa, jak to z tą burzą. Najpierw biorę się za kawę, bo ja, słuchajcie, burzy boję się bardzo, bardzo, bardzo. Co? Ale ja nie wiem, o co chodzi. Franciszka się, czekajcie, ja zapalę jakieś światło. Jest tak ciemno. Odkąd wstałam, praktycznie krąży burza po okolicy. Jezu, jakie światło. Czekaj. Daj coś normalnego. Odkąd wstałam, praktycznie jest burza. Słuchajcie, na początku myślałam, że mi się wydaje, że coś jedzie ciężkiego, ale nie. Także pada, momentami to normalnie leje. A Franciszka się sfrajerzyła. Matynia, co ty tam szukasz? Bo matka zjadła śniadanie, a pies przespał i teraz to do niej dotarło, że nie zdążyła. I co to będzie? Tragedia. Słuchaj, ty już swoje śniadanie zjadłaś, więc, no. No nie ma już, koniec, przykro mi. No i tak, co ja chciałam powiedzieć, a głupot nie nagadać, jest godzina... Jezu. Ja nie wiem, wy chyba tego nie słyszycie, ale ja to słyszę. Za 15 dziewiąta. My niedługo się zbieramy do pracy. Powiem wam szczerze, nie wiem, jak wyjść w tą burzę i w tą pogodę. Co? No zwariowałaś, chyba nie chcesz siku w taką pogodę. Muszę ci jakiś piorunochron dać. Chcesz siku? No nie chcesz siku. Ależ to jest atencjuszka. Atencjuszko, mam twoją piłeczkę. No, proszę, oddam. O Jezu, łap. Dobra, dziewczyny. Wyciągam sobie mielone, bo oczywiście przecież wczoraj po co było wyciągnąć? No, to za dużo roboty, nie? Dzisiaj jest tak jakby trochę mniej roboty z wyciągnięciem. I będzie dzisiaj Na obiad będą mielone ziemniaczki i cacyki do tego. Zamiast mizerii standardowej to będą do tego cacyki. I będzie pysznie. Zbieram się, a właściwie wiecie co, idę sobie jeszcze zrobić pół kawy, bo powiem wam szczerze, że nie ujedziemy tak dalej. Co, moi drodzy, jakby to już gdzieś grali, nie? Kurteczka wróciła. Powiem wam szczerze, że teraz już nie pada, ale od rana po całym naszym regionie krążą okropne burze, naprawdę. Muszę sobie tutaj, Jezu, trochę nagrzać w tym samochodzie, bo zimnica straszna. Także my jedziemy szybciorem do pracy. Ale wcześniej, wiecie co, naprawdę jak trzaskało. To szczęście, że to znowu nie było takiej nawałnicy jak ostatnio, bo jak oglądałam, tak jak wam już mówiłam, to tutaj było naprawdę niewesoło. Naprawdę niewesoło i to tak... Alpaczki na razie siedzą zamknięte. Córka została w domu, więc jak tam chwilę nie będzie padać i jakoś się przejaśni, to je wypuści. Kasy dla kuriera nie zostawiałam. Poczekajcie. Muszę wrócić. Muszę wrócić, bo przecież... Zaraz by był dym. Czekajcie, czekajcie. Zaraz. A, i widzę kota po garach grzebie. Normalnie przez okno widzę. Zakręcona dzidzia. Normalnie. Czekajcie, zobaczymy, czy tam nic nie jedzie, bo ja mam tutaj ten wyjazd taki z góry, że trzeba patrzeć dokładnie, czy nic nie jedzie. No i tak muszę jeszcze wdepnąć kilka na chwilę do Dino, bo potrzebuję kilka rzeczy do pracy. I jedziemy. Ale powiem wam, że znaczy niby nie jest zimno, bo jest 14 stopni, ale po tym deszczu to się jakoś tak ochłodziło, że kurteczka wskazana. Ciekawe, jak to będzie później dalej. Kunie stoją, krowy stoją, znaczy się wszystko w porządku, ale te krowy, konie takie mokre, pomoknięte. Wiem, że to te zwierzęta inaczej, ale mi to jakoś tak zawsze szkoda, jak one stoją takie na tym deszczu. Także tak, dziewczyny, ja ekspresowo pierunem do pracy. Po pracy muszę szybko jeszcze wdepnąć na zakupki. Szybkie i później Biegiem do domu, bo mam jeszcze masę roboty przy kompie. Jeszcze muszę dla Was zrobić vloga, nagrać go, potem odpalić live'a. Kurde, normalnie, słuchajcie. Śmiechy śmiechami, ale to tak normalnie czasowo to coś ja to słabo widzę. Dobrze, że ja dzisiaj nie muszę nigdzie jeździć, ale jutro muszę wstać o 4:00? Przed czwartą nawet, bo jutro mam ten wyjazd. Ale to nic, znowu Wam coś nagram ze Zgorzelca. Uwielbiam to miasto. Tak nienawidzę jeździć do Zgorzelca, że to jest po prostu historia. To nie jest daleko, bo to jest około 100 km ode mnie, ale tam nie ma żadnych dróg szybkiego ruchu. I po prostu jedzie się tam i jedzie, i jedzie, i jedzie. Także to jest po prostu taka droga przez mękę. Tam mi też za 2 godzinki zejdzie. No tak myślę, że dziś 12 powinnam być w domu, czyli teoretycznie no nie jest tak źle, bo jeszcze pół dnia mam wolne. No ale to tak zobaczymy, jak to będzie, bo to nigdy nic pewnego. A jeszcze muszę zaraz zatankować auto, bo już mi się wczoraj nie chciało. Spieszyłam się do domu i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy tak dobrze na tym wyjdę dzisiaj, bo nie dość, żebym ja do sklepu, bo ja się tak gadam, gadam do Was. Dobra dziewczyny, ja się rozłączam i muszę się trochę skupić, bo zaraz się okaże, że ja ledwo dojadę do pracy, bo zapomnę zatankować, a i w ogóle nie kupię tego, co powinnam.
Usiadłam na chwilkę. Wpadłam do domu, na szybko zrobiłam obiad. Ziemniaczki mielone i cacyki z ogórkami, no bez ogórków to nie cacyki, no ale cacyki zrobiłam. I wiecie co, wszystko dzisiaj stoi pod wielkim znakiem zapytania, bo jak ja zdążę na tego live'a, to to będzie cud nad Wisłą. I w ogóle zrobiłam sobie jeszcze szybką kawę, bo zaraz muszę iść do komputera, zrobić pilnie kilka rzeczy, które nie mogą poczekać. A muszę to zrobić do live'a, zostało 1,5 godziny, także jeszcze zamiast iść i robić, to usiadła i do Was gada. No ale dobra, to muszę chwilę usiąść, bo po prostu power mnie opuścił. A powiem Wam, jak ja się dzisiaj uśmiałam w pracy, to po prostu głowa mała. Dzisiaj ćwiczyliśmy takie zajęcia logiczne, mieliśmy kojarzenia, dobór w pary i tak dalej. No i Dziewczynkom poszło super, pokojarzyły, na przykład ciastka, no to cukiernik, chlebek to piekarz, no chodziło o zawody, czynności i zawody. No i przychodzi mój taki mały ancymonek chłopczyk, no i on tak fajnie, ja mu pokazuję pierwszą kartę z ciastami, a on tak na mnie patrzy i tak, to mama. Pokazuję wiaderko, bo chodziło o panią sprzątającą. I tam było wiaderko, płyny, ściereczki, jakieś takie no, akcesoria do sprzątania. A dziecko mówi mama. I słuchajcie, 5 czy 6 czynności po kolei wymieniło mama. W ogóle nie padło takie skojarzenie, że ktoś inny może to zrobić, jak nie mama. I wiecie co? I tak w sumie to patrząc na dzisiejszy model rodziny, to to jest tak dwojako wszystko zrobione, że albo jest takie naprawdę partnerstwo, gdzie ludzie idą do pracy razem, wracają do domu, zajmują się domem, dziećmi razem. I to jest bardzo fajne, to jest naprawdę bardzo fajny i wielki szacunek do takich facetów, którzy potrafią się w ten sposób zgrać ze swoją drugą połówką, że tutaj nie ma, że tego pewne czynności robi tylko mama, czy pewne czynności robi tata. I to jest naprawdę super i tak powinna wyglądać każda rodzina. No ale dużo rodzin żyje w taki sposób, że no mimo szczerych chęci nie mogą sobie pozwolić na taki układ, bo wiadomo, często jest tak, że nawet jeżeli obydwoje rodziców pracuje, no to ten tata wraca na przykład bardzo późno, prawda? Albo jest w ogóle taka sytuacja, że jedno z rodziców jest za granicą, no i po prostu praca na to nie pozwala. I ten jeden rodzic, wiadomo, poświęca się w taki sposób, że przejmuje większą część obowiązków w domu, w rodzinie, w wychowaniu dzieci i tak dalej. No i później się tak, słuchajcie, dzieje. Ja nie neguję nikogo, ani tego, ani tego, ale właśnie zobaczcie, jak to bardzo prosty przykład, jak dziecko pokojarzyło wszystkie czynności i tam było jeszcze włącznie z naprawianiem czegoś, o, wymiana opon była, mama. Także no kurczę, trochę szkoda, że nie może być tak, chociaż daleko szukać. No u mnie też tak jest, że ja przyjmuję <laughs> większość albo wszystkie obowiązki w domu, bo mój mąż wychodzi rano, wraca wieczorem. Jak ja bym miała czekać, żeby on jeszcze po przyjściu z pracy zrobił to, to i to, to wiecie co, ja wolę to zrobić, żebyśmy mieli chociaż 5 minut usiąść I coś obgadać, bo czasami jest tak, że my, pomimo tego, że <laughs> obydwoje pracujemy w Polsce, to czasami przez cały tydzień się nie widzimy, bo się mijamy. Jak ja idę, on wraca, jak ja już śpię, a ja na przykład wychodzę do pracy, kiedy on jeszcze śpi. I są takie tygodnie, że my się po prostu nie widzimy, po prostu się mijamy. I tak sobie dzisiaj właśnie pomyślałam, tak mi to dziecko dało do myślenia, że no u mnie w domu też by tak było, słuchajcie, pomimo tego, że ja pracuję z dziećmi, znaczy pracuję z dziećmi, ja nie jestem, słuchajcie, od układania komuś życia i rodzin, żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli. Ale powiem wam szczerze, że tak właśnie dzisiaj to wszystko było. I to jedno dziecko mnie tak właśnie zastrzeliło i skłoniło do przemyśleń, bo wszystko, co tylko było związane z jakimiś czynnościami takimi życia codziennego, to była mama. Pyszne jedzonko piesek dostał i ma w dupie. Nie lubisz strusia? No weź. Mati. Nie lubisz strusia? Chodź, Matunia. Chodź, chodź, chodź. Chodź no tu. Co to będzie z tym strusiem? Będzie jedzone? No idź spróbuj, może pióra jeszcze gdzieś tam są. Może pióra jeszcze gdzieś tam są. Matylda. No i co? Będziesz jadła? Kompletnie nie twój gust. Matka będzie jadła. Tak? No idź spróbuj, piesku. Idź próbuj <laughs> troszkę chociaż. Troszkę chociaż spróbuj. Trudno. Będziemy jeść na pół. Jak tak dalej pójdzie. Jak tak dalej pójdzie, to będziemy jeść na pół. Idź zjedz i zaraz idziemy odpalać live'a. Idziesz ze mną na live'a? Ciężki temat dzisiaj. Masz coś do powiedzenia? Jeszcze? No bo oczywiście ja tutaj jestem z moją najlepszą psiapsi. Z moją psiapsi najlepszą. Ale ja chciałam dziewczynom powiedzieć. Nie no, słuchajcie dziewczyny. Musimy to zrobić szybko, tylko poczekajcie, może jeszcze ja jakieś światło zapalę. Bo z racji przepięknego lata mamy tutaj dzisiaj tak jaśniutko i tak piękniutko, że łobozie. Przyszłaś wytrzeć wszystko o matkę, no prawidłowo. Pilot od światła. No, światło w tym domu na pilota zapala się. Nowoczesność w domu i zagrodzie. Żartuję oczywiście. Ale ja trochę z tą nowoczesnością. Bo ja tak sobie pomyślałam, że Podzielę się z Wami gadżetami, jednym gadżetem, który bardzo, ale to bardzo ułatwia mi odchudzanie i monitorowanie tego trybu życia w czasie odchudzania się. No i tak, tutaj jest pierwszy gadżet, Apple Watch. To jest mój pierwszy Apple Watch w ogóle, bo ja używam iPhone'a i działam w całym ekosystemie iOS. Używam iPhone'a, iPada, Maca, Watcha. Dzięki temu mogłam sobie zbudować właśnie cały ten system iOS. Powiem Wam, że na początku używam tego, nie wiem, 5 lat może. Wcześniej działałam na Androidzie, natomiast teraz jakbym miała się przesiąść na Androida, to nie potrafiłabym odpalić komputera jak bum, cyk, cyk. Tak się odzwyczaiłam. Czy jestem jakimś zagorzałym wielbicielem Apple'a? Powiem Wam szczerze, może niekoniecznie, ale lubię mieć wygodę, a Apple mi to daje. Niekoniecznie najnowsze nowinki technologiczne, ale ta wygoda, którą mi zapewnia, bardzo sobie to cenię. Ale dobra, wracając do początku, bo ja dzisiaj jestem strasznie rozbiegana myślowo, nie tylko. Moja przygoda z Watchem zaczęła się od czwóreczki, która służyła mi wiele, wiele lat. Naprawdę. I ona teraz będzie do sprzedania. Ja ją wystawię na Vinted, ale to za chwilę mam w ogóle do niej piękną bransoletę mediolańską i kilka innych jeszcze takich sportowych, plastikowych, jak tutaj do tego, znaczy plastikowych, no plastikowych, no nie ma co mówić, ale słuchajcie, zegarek ten pomaga mi monitorować bardzo, ale to bardzo wiele funkcji, począwszy od babskich spraw, że powiadamia, kiedy będą, powiadamia o dniach płodnych, monitoruje mi tętno, robi EKG, mierzy moje wszystkie te funkcje. Ja mam troszeczkę problemy właśnie z serduchem, z tętnem i tak dalej, więc ja przede wszystkim używam tego zegarka, bo ja jestem w stanie sobie w każdym momencie zrobić EKG i wyłapać, czy akurat w danym momencie mam migotania przedsionków, a cierpię na właśnie tego typu problemy. Leczę się od kilku lat, więc to jest dla mnie priorytetowa sprawa, ale bardzo ważną rzecz, znaczy nie ważną, bardzo fajną rzeczą jest to, że ja teraz odchudzając się mogę sobie korzystać właśnie z ułatwienia, jakie daje mi ten zegarek. Ma on tutaj fitness, tak jak zobaczcie, dzisiaj pokazuje mi, że mam jeszcze niewykonany trening, niespaloną dostateczną ilość kalorii, niedostatecznie dużo w ruchu, bo mam tutaj poustawiane założenia. A tutaj na przykład Pokaż więcej. Mam każdy jeden swój trening, słuchajcie, zapisany. I każdy jeden, ile trwał, ile spaliłam kalorii, ile w ogóle było spalonych kalorii. Jest to super sprawa, bo oczywiście ja, tak jak wiecie, ja ćwiczę na Orbitreku i Orbitrek też liczy kalorie, ale powiem Wam teraz właśnie, nie wiem, co liczy dokładniej te kalorie. Podejrzewam, że Watch jednak, bo Orbitrek zawyża mi dziś około 50 kalorii. 50 kalorii spalonych to jest dość dużo, bo tutaj na przykład widzicie, jest tętno w jakiej minucie, jakie było, jest czas treningu razem spalone kalorie, jeżeli oczywiście, ja tutaj mówię o Orbitreku, ale jeżeli na przykład ćwiczycie i tym ćwiczeniem jest jazda na rowerze, to macie całą super mapę, gdzie byliście i tak dalej, jakie tętno mieliście w jakim momencie i co jest bardzo ważne, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo ważne, zegarek ten wezwie pomoc w momencie, kiedy macie wypadek. Mówię tutaj na przykład o rowerze, rolkach, jedziecie, nie daj Boże, coś się wydarzy, ustawiacie sobie tutaj wcześniej, zawiadamia rodzinę i wzywa pomoc, no wzywa 112 po prostu. Podaje wasze położenie geograficzne i tak dalej. I powiem Wam, że dwa razy w życiu mi się to włączyło. I uwierzcie mi, że nie włącza się to z byle powodów. Było to już testowane bardzo dokładnie przez naukowców, żeby próbować tak złudnie wywołać takie wezwanie. I słuchajcie, ja raz, jak grzmotłam na rolkach, gdzie prawie sobie złamałam rękę, wtedy mi się to włączyło. I wiecie, jeżeli nic się nie dzieje, to on najpierw was pyta, czy wezwać pomoc, czy coś się stało, czy potrzebujecie tej pomocy. I wy wtedy klikacie, że nie i jest okej, tu się wszystko wyłącza i tak dalej. Drugim razem na rowerze, słuchajcie, jechałam, no i nie wiem, co się stało. Po prostu nagle zjeżdżałam z bardzo takiej stromej góry w lesie, bo my lubimy takie eskapady, słuchajcie, nie jeździmy po równym i prostym typu ścieżki rowerowe, tylko jeździmy zawsze po lasach, po takich trudniejszych trasach. No i raz, nie wiem, co się stało, ale też się wtedy tak wygrzmociłam, że Jezu, słuchajcie, pozdzierałam się cała. I wtedy właśnie też włączyło mi się wzywanie pomocy SOS. No i oczywiście też tą pomoc odwołałam, ale wiecie co, gdyby była taka sytuacja w tym lesie, to ja nie wiem, kto by mnie tam znalazł. Naprawdę nie wiem, kto by mnie tak tam znalazł, gdyby faktycznie było poważniej. I powiem Wam szczerze, że jest to bardzo, bardzo fajna funkcja. Liczę kalorie, pilnuję tych wszystkich treningowych rzeczy.
EKG, pulsoksymetr, co było tak, wiecie, taka była podczas koronoświrusa, taka była akcja, że nigdzie nie było tych pulsoksymetrów. Tutaj jest wbudowany pulsoksymetr. To EKG, wykrywanie właśnie tych migotań przedsionków i tak dalej. I wiecie co, ja byłam z tym u mojego kardiologa, który potwierdził, że to badanie jest wykonane bardzo prawidłowo i w ogóle nie różni się od badania wykonanego na profesjonalnym sprzęcie. Dodatkowo miałam założony holter i słuchajcie, zapisy z holtera, a z tego zegarka były identyczne, więc to nie jest jakiś taki gadżet, który, wiecie, no zabaweczka, że albo zadziała, albo nie zadziała, tylko to naprawdę działa bardzo fajnie. Monitoruje sen, czy śpicie odpowiednio dobrze, czy zapadacie w fazę REM, czy nie zapadacie, także wiecie co, no tak jakoś mi to dzisiaj przyszło do głowy, żeby się z wami tym podzielić, bo uważam, że jest to bardzo przydatny gadżet. To nie jest tani gadżet, bo wiadomo, chociaż wiecie co, jest bardzo dużo zegarków dużo, dużo tańszych, bo nawet, Boże, ta firma Garrett chyba też ma coś podobnego. Nie wiem, jak tam te funkcje działają, to by trzeba było doczytać i sprawdzić, bo tego nie wiem. Ale wiem, że też sporo ludzi używa Garretta, sporo ludzi ma jakieś tam te smartwatche takiej innej firmy, prawda? Cenowo też wiem, że Garmin, nawet kiedyś mój mąż się zastanawiał nad Garminem, ale w sumie i tak teraz ma Apple Watcha tej serii Super, czy jakoś tak, bo ja mam Apple Watcha serii 8 teraz, tego 44 mm. Wzięłam sobie większego z tego względu, że kiedyś miałam właśnie, zobaczcie jaka jest różnica, jaki ten jest malutki, a jaki ten jest duży. I to jest 38 mm, a to jest 44, ale wzięłam sobie specjalnie, wiecie co, ten większy, chociaż on troszeczkę wygląda jak męski, ale wiecie co, no lepiej mi się na nim patrzy, lepiej mi się na nim widzi. Chociaż tego, tak jak mówię, bardzo go lubiłam. Ja go będę sprzedawać za jakieś 2-3 stówki. Właśnie z tymi bransoletkami. Mam tam kilka tych bransoletek, więc on będzie do sprzedania. On jest tutaj troszeczkę taki zarysowany delikatnie, właśnie przez upadek. Ale działał, ja go zarysowałam praktycznie na początku, jak go kupiłam. I zawsze sobie obiecywałam, że sobie to spoleruję, żeby nie było widać tej ryski, bo i tak nie widać. Zobaczcie, nie może tu.
Czekajcie, będzie coś widać? No mniejsza o większość, w każdym razie to jest takie bardzo delikatne, ale on jest w pięknej złotej kopercie. Dodatkowo ta złota bransoleta. Ten też chciałam złoty, no ale niestety nie było, nie udało się. Także to jest taka moja polecajka. Nie mówię, że właśnie Apple Watch, bo zdaję sobie sprawę, że on jest drogi, ale jest wiele tańszych modeli, które mają bardzo dużo bardzo podobnych funkcji. To można sobie popatrzeć, tam w zależności od tego, co kto potrzebuje. Daje się to fajnie synchronizować z telefonami i uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna, funkcjonalna i potrzebna rzecz. Jeżeli wiecie co, ja już na normalnym zegarku już bym chyba nie potrafiła funkcjonować. Autentycznie chyba nie. Ja tutaj mam tyle rzeczy, no można przez niego rozmawiać, można odbierać i wysyłać SMS-y. No tutaj to jest, wiecie, kupę tych funkcji, o których ja dzisiaj nie powiedziałam, bo to nie o to chodzi. Bo to każdy sobie sam może sprawdzić, ale jest to świetny gadżet ułatwiający odchudzanie. Wiadomo, że on za nas nie schudnie, co niestety bardzo, bardzo, czego bardzo żałuję, ale pomóc pomaga. Słuchajcie, pomaga, bo można sobie tutaj wiele rzeczy ułatwić. No, bardzo wiele. Dobra, dziewczyny, ja już w dniu dzisiejszym żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Idę się zbierać na live'a, bo zaraz zdążę się spóźnić. Mam nadzieję, że live się udał, udało się go zapisać i w ogóle. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Koniecznie na bieżąco zachęcam Was do zaglądania w opis, ponieważ w opisie będę linkować ciekawostki, nowości, a powiem Wam szczerze, że uruchomiłam teraz w opisie filmu opcję postawienia nam kawy, marchewki bądź smaczka. Jest to tam jakaś drobna wpłata, 5, chyba 10 czy 15 zł, którą można zrobić, żeby postawić nam kawę, herbatę bądź marchewkę, ale dziewczyny, spokojnie, to jest naprawdę dla chętnych, to nie jest nic obowiązkowego, jest to bardzo prosty sposób, ale tak jak mówię, na spokojnie, ja tutaj broń Boże nikogo nie namawiam, bla, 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 słuchajcie, kupujcie, zachęcam, nie, luz, to jest naprawdę dla chętnych. Ja to zrobiłam, bo uważam, że jest opcja bardzo w porządku, bo to naprawdę nie jest ta opcja, która zabiera większość pieniędzy, tylko tutaj praktycznie całość kwoty przechodzi dla mnie, a jakąś tam drobną, symboliczną część pobiera sobie właśnie operator tej usługi. Dlatego tak postanowiłam to sprawdzić, włączyłam to na razie, zobaczymy jak to będzie. Będzie coś nie halo, w każdej chwili mogę to wyłączyć, prawda? Także dobra, ja naprawdę już uciekam, bo zdążę się spóźnić i potem będę się Wam tłumaczyć na live. Dzięki dziewczyny, cześć, pa, do jutra.